Azoty Puławy trzecia siła polskiego handballa jak na razie. Czy Chrobry dzisiaj znajdzie sposób na to, żeby pokonać Azoty?
No faktycznie fachowcy tak oceniają, że jest to zespół na trzecią pozycję w lidze. Na pewno ma wiele, wiele silnych punktów i, i bardzo trudno z nimi się gra. Ten mecz pierwszy tutaj na naszym terenie pokazał, że, że byli od nas zdecydowanie lepsi. No tutaj w tym meczu spróbujemy zmienić tę sytuację.
To trzecie miejsce po sezonie zasadniczym Azoty mają właściwie już zapewnione. To nie wpłynie jakoś tak troszeczkę demo, demobilizująco na ten zespół?
No nie wiem, to jest bardzo, bardzo dziwny zespół, to, to w tamtym roku pokazała liga. Być może, że takie żółte światełko ostrzegawcze zapaliło im się w Opolu, gdzie prawie do, do pięćdziesiątej piątej minuty wynik oscylował wokół remisu, więc myślę, że, że ta drużyna przystąpi w pełni zmobilizowana do meczu z nami.
Dzisiaj w Chrobry w składzie, no można powiedzieć, optymalnym, ale bez Jureckiego i, i bez Mieszki, to wpłynie jakoś na naszą grę?
No, to są na pewno bardzo ważne, brakujące ogniwa. Do tego możemy dodać jeszcze tam drobne urazy zawodników, które wykluczają z gry na przykład w ataku, w obronie mogą grać, w ataku nie bardzo mogą nam pomóc i, i tutaj mamy troszeczkę takich małych problemów.